Siemanko wszystkim, ja jestem Krzychu Legos, a w dzisiejszym odcinku omawiamy sobie ten oto magazyn LEGO Hidden Side. Jest to numer drugi na rok 2020, no ale bez przedłużania przechodzimy do recenzjowania. To tak, ja będę sobie tutaj rozcinał. I jak wiecie, już na moim kanale się pojawiła recenzja El Fuego. No więc dzisiaj pomyślałem sobie, że sobie zrobimy taki mini dzień El Fuego. No. Dwa odcinki właśnie o nim. Dobrze. To zaczniemy sobie od tego, co pewnie Was najbardziej interesuje w tym magazynie, zresztą każdego. No, czyli oczywiście figurka. No to co? Otwieramy. No, tak jak tylko powiedział, no. Trzeba przyznać, że przesadzają z tym klejem. Zobaczcie, tutaj tego kleju jest. No, kiedyś to było tego wszystkiego mniej. Normalnie kiedyś to patrzyłeś, czy tam gdzieś na dnie nie został żaden klocek. Teraz trzeba patrzeć, czy żaden klocek nie został przypadkiem gdzieś na... No. Czy nie został gdzieś tutaj na... się nie przykleił. Czyżby to... To już rozpakowaliśmy. Szybko sobie tutaj złożymy. Rachu ciachu. Kombinezonik. Dwie główeczki. Już ziomeczek jest. Trzeba twarz poprawić. Wszystkie te z Hidden Side'a bardzo naprawdę ładne są. Wszystkie figurki. Ale jeszcze mu zrobimy ten tutaj ogieniek. Rachu, ciachu. Cyk. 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 No. I już nasz El Fuego jest zbudowany. Figureczka bardzo ładna. No. Sobie tak szybko omówimy. Tutaj mamy też tutaj fajnie widać, że ten jego kazany, ten jego kostium. Tutaj mamy tak fajnie. No i cały przód, wszędzie mamy sporo tych nadruków. No jest tego naprawdę no dużo.
Sporo tego jest. Tutaj mamy między innymi jego plakietkę. On jakby w jakiejś firmie pracował. No w sumie szkieta łowcy duchów to można nazwać jako pracę. Tutaj ma klucze jakieś, chusteczka, trochę smaru. No bo wiecie, El Fuego jest kaskaderem. To czasami musi naprawić sobie autko. No i tutaj mamy ogieniek. I teraz czekajcie, od razu wam pokażę troszkę porównanie z ogienkiem starszym. Zobaczcie, jak te ogieńki się zmieniły. Tutaj mamy jeden, bodajże z 2013 czy tam 12 roku, a tutaj mamy drugi z tego roku. No, ewolucja spora. No, ale odcinek nie jest o ogienkach, więc przechodzimy sobie do gazetki. Dobra, tutaj mamy oczywiście stronę główną i tutaj mamy jakby sobie taki troszeczkę zapowiedź kolejnej czy gazetki. Czy już nie takiej kolejnej, bo już ona wyszła. Ta z strażakiem, z jego dronem pożarniczym. Tutaj oczywiście komiksik. No i tutaj mamy treści. O, i tutaj jak to jest upiorne. Tutaj bardzo ciekawa funkcja, czy może taka ciekawa rzecz. Jak widzicie, jak jest upiornie. Zauważyliście, ten magazyn jest nawiedzony. Musicie mieć szeroko otwarte oczy, żeby dostrzec, jak bardzo szukacie tych główek na stronach oprócz komiksu. Wskazuje poziom straszności. Wpisz odpowiedni numer stron w każdej główce. No, bardzo fajny, powiem. Ciekawe, ja nie wiem, czy kojarzycie, ale na przykład tak było w Ninjago. Też tam szukaliśmy, załóżmy, herbatek mistrza. No, to sobie przejdziemy do kolejnej strony. No, kolejna stronica i tutaj mamy wielki El Fuego. Akta bohaterów też ciekawe, podobnie mieliśmy w tych pierwszych magazynach Ninjago. Też tutaj ciekawe, twoi bohaterzy mamy opisany krótko, kim oni są. I tu mamy tego i Jebediach. Ten domoczny koleś jest jeden z najgorszych duchów w okolicy. To naprawdę twardy zawodnik. Chciałbym zobaczyć secik z nim, go figurka, bo naprawdę to jest ciekawe, bardzo ładne. Ta fajnie jakby wyszła taka figurka. No ale sobie tutaj przejdźmy. Szybko, komiksik. Komiksik. To jest w ogóle kontynuacja jeszcze innych komiksów, poprzednich numerów. W ciągu komiks. Oj, to jakby troszeczkę taki retrospekcja pewnie. Tutaj szkieletowe zbóje, zabawka. No i tutaj mamy omówienie secika z El Fuego.
I szkoda troszeczkę, że w magazynie nie ma, jak tutaj widzimy, pelerynki El Fuego, no ale jeszcze nigdy w magazynie nie pojawiła się że pelerynka. No fajnie, że nie mamy właśnie omówienia. Fajnie właśnie są omówienia zestawów, ale widzicie, tutaj mamy 428 klocków. Jak widzicie, właśnie mamy taki trochę przypisik. I szkoda, naprawdę szkoda, że jak w Ameryce jest, nie wiem, czy wiecie, na zestawach Lego jest napisane, ile mają elementów. No dobrze, szybko dalej. O, tutaj mamy plakacik. Ładny. Ładny mamy tutaj plakat. Elegancki. Dalej, tutaj jest jeszcze też jakieś gry, zabawy. Mamy, o, grę planszową. Ciekawe, ciekawe. No, dalsza część komiksu. Już tutaj mamy elfego szkieleta. No, pewnie znacie tego elfowego szkieleta z mojej już z recenzji armatki. I zobaczcie, tutaj też jest ciekawe, bo tutaj też jest jego armata. No już sobie trachciachu. Tutaj mamy jeszcze jakieś tam łamigłówki różne. Tutaj też. Tu magazyn jest napisany tak, bardzo fajnie. Tutaj różne ciekawe gierki są. No i następny będzie duch. Naprawdę, kurczę, ładny, no, bądź co bądź, ale naprawdę ładny duszek. No zobaczcie, dwie twarze, motocykl, gang motocyklowy. To jest w ogóle dziewczyna, ale zobaczcie, zobaczcie, jakie piękne włoski, te, no, sztosik. Oczywiście za miesiąc, 31 marca. No ale naprawdę bardzo mi się jej ta fryzurka podoba, no po prostu powiem, że prima sort. Jakby to powiedzieli prawdziwy Janusz. No ale tutaj co jeszcze mamy? O, tutaj mam na końcu Jacka do wycięcia, uśmiechnięta twarz z drugiej strony. I to było chyba na tyle. O, czadowy, czadowy kolor. Tak, zgadza się. To było na tyle z tej recenzji, ale jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że nasz El Fuego ma dwie twarze. Jak dwie twarze z Batmana. Zobaczcie. Jedna twarzyczka i druga. No ale to już by było na tyle w tym odcinku. Dzięki. I to już jest jakby drugi odcinek z dnia. Drugi ostatni dnia El Fuego. Żegnam was. Cześć i pa!